Dzień dobry Państwu, a raczej dobry wieczór, bo to mija już poniedziałek, Dzień Dziękczynienia tutaj u nas w Kanadzie. Mam nadzieję, że Państwo mieli smacznego indyka bez hormonów, bez antybiotyków. No jest to święto, które tak jakoś przejęliśmy jako imigranci, bo to święto imigracyjne, można by nawet rzec święto kolonizatorów, prawda? To był taki, to jest, są takie nasze tutaj zamorskie dożynki, kiedy, kiedy tam dziękujemy Panu Bogu za te wszystkie dary, które pozwoliły przetrwać, przeżyć kolejny rok na tej ziemi. Proszę Państwa, no ta ziemia właśnie została przez tych kolonizatorów, boję się użyć tego słowa, ucywilizowana, to znaczy no, wygrała ta nasza cywilizacja, cywilizacja oparta na, na tych filarach zachodnioeuropejskich, prawa rzymskiego, wartości absolutnych, no i przede wszystkim chrześcijaństwa, bo przecież tę ziemię cywilizowali głównie misjonarze i handlarze później. Proszę Państwa, ja mówię to tak specjalnie w ten sposób, który dzisiaj uważany jest za niezwykle naganny, ale to, że dzisiaj właśnie mamy prawa człowieka, obywatela, że cenimy wszystkich ludzi jako równych wobec prawa, że mamy coś, co się w Kanadzie do niedawna podkreślało, tak zwany rule of law, czyli, czyli rządy prawa po prostu. To, że każdy człowiek może liczyć na sprawiedliwość, to jest zasługa tego systemu wartości, który wniosła tutaj cywilizacja Europejczyków. Można się spierać o wiele różnych innych rzeczy, o wiele różnych rzeczy, no ale trudno temu zaprzeczyć. Owszem, ta cywilizacja powodowała wiele nieszczęść, wojen, była krwawa i tak dalej, ale to, w czym żyjemy dzisiaj, czego żeśmy się dopracowali po tych wszystkich latach, to jest również efekt wartości przez tę cywilizację przyniesionych. Warto o tym pamiętać w dzisiejszych czasach, kiedy adepci nowego marksizmu, mówi się wokizmu dzisiaj, tego przebudzenia tożsamościowego, którzy dzielą ludzi no już nie na klasy, ale, ale właśnie nawet na rasy, usiłują kanadyjskie społeczeństwo przenicować i te wartości, które właśnie podświadomie, podskórnie czcimy tym indykiem, którego dziś dzisiaj żeśmy jedli. U nas akurat w rodzinie jemy kurczaki, bo to one są tutaj w okolicy takie jak indyki, a indyki to zrobiły się trochę takie małe prosięta. Proszę Państwa, to właśnie ta cywilizacja dzisiaj jest podkopywana. Podkopywana. Powiem Państwu przykład. Kanada, kraj taki przodujący w prawach człowieka i demokracji, wydawałoby się, wprowadza system segregacji rasowej. Wprowadza, dzieli ludzi ze względu na urodzenie, ze względu na rasę. I ja nie żartuję. No, nowy program, który przeznacza kilkaset milionów dolarów, przeznacza te pieniądze dla organizacji charytatywnych, organizacji niosących pomoc, ale tylko, tak to jest napisane, dla czarnych. U nas się mówiło kiedyś dla murzynów. No tylko jeżeli tak zaczniemy robić, to natrafiamy na bardzo ciekawe problemy, kogo do tej grupy zaliczymy. Czyli co, Niemcy robili jakieś tam ustawy norymberskie, żeby pokazać, kto jest Żydem, czy też zdefiniować to, kto, kto jest Żydem, kto ma jakie pochodzenie rasowe i my też będziemy się takimi rzeczami tutaj zachowywać. A jak ktoś jest, nie wiem, Murzynem w dwudziestu pięciu procentach, albo w dziesięciu, albo w pięciu, albo powiedzmy, tak jakby zdarzały się takie przypadki już w Stanach Zjednoczonych, jest całkowicie biały, ale przyznaje się do tożsamości tej innej, innej kultury, to co? Skoro mamy naszą płeć uznaną jako konstrukt społeczny i każdy z nas może być kobietą albo mężczyzną w zależności od samopoczucia, to mówiłem już o tym wcześniej, dlaczego nie możemy być jakąkolwiek rasą w zależności od samopoczucia. Niektórzy mówią nawet, że możemy być zwierzęciem, jeżeli tak się tam coś nam w głowie stanie i za takie się podajemy i tak powinniśmy być traktowani. Proszę Państwa, jesteśmy świadkami bardzo niebezpiecznej gry, rozmontowywania czegoś, co zaczęło bardzo dobrze działać i co przyniosło dobre efekty. Przyniosło nam kraj, cywilizację, do którego żeśmy tutaj przyjechali w poszukiwaniu wolności. Ten kraj był tutaj wolny, ten kraj szanował ludzi i ten kraj pozwalał się nam wszystkim bogacić. I no cóż, ten kraj został przez tych ludzi, którzy tę wolność tutaj mieli i szanowali, właśnie zbudowany i doprowadzony do tej swojej świetności. Niestety to jest tak, że następne pokolenia, pokolenia, które się rodzą w tej świetności, uważają, że to jest dane raz na zawsze, że to jest jak powietrze. Czym, tymczasem tak nie jest. Tego należy bronić. I właśnie ten y, tegoroczny Dzień Dziękczynienia powinien nam to uświadomić. Powinien nam uświadomić, jakich wartości musimy bronić w tym kraju i kto na te wartości i dlaczego nastaje. To jest bardzo ważna rzecz, ponieważ żyjemy w świecie, no ja bym nie powiedział półinteligentów, ale, ale ludzi, których można porównać do takich arywistów ery stalinizmu, którzy tam, jak to mówię, przeczytali dwie książki czy trzy, wydaje im się, że wiedzą, na czym świat polega i usiłują ten świat zmienić. Inni ludzie nie chcą za bardzo iść ich tropem, no więc ci uznają, że trzeba tych innych ludzi po prostu do tej zmiany przymusić. Jesteśmy świadkami tego tutaj w Kanadzie. Proszę sobie o tym pomyśleć, trawiąc tego indyka, bo proszę Państwa, ten kraj jest piękny i ten kraj powinien piękny pozostać dla naszych dzieci. Tyle na dziś, mówił Andrzej Kumor i oczywiście Happy Thanksgiving, ile jeszcze z tego dnia nam zostało. Pozdrawiam serdecznie.